Oglądasz Królewnę Śnieżkę na kanale Hallmarku. Za chwilę ciąg dalszy.
To, co teraz czuję, nie da się wyrazić ani po angielsku, ani po hiszpańsku.
Kiedy spotkasz tę właściwą osobę,
Gdybyśmy wzięli ślub, nie mogliby ci nic zrobić.
W biurze imigracyjnym nie uwierzą.
miłość nie zna granic.
Jestem tu nielegalnie. Zdajesz sobie sprawę, co to znaczy?
Nie obchodzi mnie to. Zrozum, chcę być z tobą.
I wszystko staje się możliwe.
Kocham cię. Naprawdę cieszę się, że tu jesteś.
Cafe Ole w środę 27 lutego w Hallmarku.
Poznajcie Dicka i Dorothy. Niewątpliwie są atrakcyjni, zawsze nienagannie ubrani, szalenie zaradni i bardzo, bardzo zakochani. Co robią? Rano prowadzą najpopularniejszy w Chicago śniadaniowy talk show, a przez resztę dnia oczywiście rozwiązują skomplikowane zagadki kryminalne. Biedni bandyci nie mają szans. Premiera Śniadania z Dee. Dziś wieczorem o 20 w Hallmarku. Wracamy do Królewny Śnieżki na kanale Hallmarku.